Uhu, uhu. Bubo! Bubo! No gdzie jesteś? Ja rozumiem, że y, sowy y, pracują w nocy, w dzień muszą się wyspać, ale to nie może ci przeszkadzać w słuchaniu mojego koncertu! Bubo! No trudno. Nie ma go, jego strata. A więc to będzie awangardowy koncert perkusyjny bez publiczności na garnki i jednego strachowyja. One, two, one, two, three, four!
Nie wiem, czy to wytrzymam.
Ha! Ha!